Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jednostka napędowa V Q trzydzieści D D D jest przedstawicielem wspólnego japońskiego przemysłu samochodowego od firmy Nissan. Potężna jednostka napędowa, przeznaczona głównie do montażu w crossoverach. Charakterystyka techniczna. Silnik V Q trzydzieści D D D D jest kontynuatorem serii Nissana. Silnik ten charakteryzuje się wysoką żywotnością i zwiększoną mocą. Jednostka napędowa stała się logiczną nową linią silników z oznaczeniem V Q. Podstawą nowego silnika był V Q trzydzieści pięć D. Silnik zastąpił inne nie mniej legendarne silniki, a mianowicie V G trzydzieści D i V trzydzieści D. Nissan Skyline z silnikiem V Q trzydzieści D. Jest to jednostka napędowa w kształcie litery V, o podwyższonych parametrach technicznych. Blok cylindrów ma kąt pochylenia sześćdziesiąt stopni. Wewnątrz zainstalowano wał korbowy o krótkim skoku, korbowody o długości sto czterdzieści siedem i sześć dziesiątych milimetra, tłoki o wysokości sprężania trzydzieści i siedem dziesiątych milimetra, cięższe w porównaniu z V Q trzydzieści pięć. Umożliwiło to uzyskanie pojemności skokowej wynoszącej trzy litry. Na górze znajdują się dwie proste aluminiowe głowice cylindrów, z dwoma wałkami rozrządu na każdej. Charakterystyka wałków rozrządu, faza dwieście trzydzieści dwa dwieście trzydzieści dwa, wzniósł osiem przecinek pięćdziesiąt pięć osiem i pięćdziesiąt pięć setnych milimetra. W V Q trzydzieści nie ma hydrokompensatorów, więc okresowo, raz na sto tysięcy kilometrów konieczna jest regulacja zaworów. Silnik został wycofany z produkcji w dwa tysiące siódmym roku i zastąpiony bardziej niezawodnym V Q trzydzieści siedem V H R. Rozważmy główne parametry techniczne jednostki napędowej.